Walczysz o spadek? Te 5 błędów będą kosztowały Cię cały Twój majątek. Cześć, z tej strony Centrum Pomocy Prawnej The One. Sprawy spadkowe to nasza codzienność. Prowadzimy ich kilkadziesiąt rocznie i za każdym razem widzimy te same powtarzające się błędy. Błędy, które zamieniają spadek w przekleństwo. Większość ludzi myśli, że spadek to loteria. Dostają spadek i cyk, szczęśliwi. Prawda jest zgoła inna. Źle przeprowadzony spadek może zniszczyć całe Twoje życie. Sprawa dosłownie z kilku dni temu. Mój klient dowiedział się, że zamiast mieszkania po babci dostanie ponad 200 tysięcy złotych długów. Drugi stracił dom rodzinny na rzecz osoby, którą w zasadzie w ogóle nie znał. Trzecia osoba z kolei czeka już na spadek ponad trzeci rok, który jest wart ponad 2,5 miliona złotych. I nadal go nie może ruszyć. A co ich łączy? Popełnili błędy, o których właśnie teraz powiem. Błąd pierwszy. Nieznajomość formy i ważności testamentu. Testament to nie jest zwykła kartka z życzeniami. To dokument, który musi spełnić konkretne wymogi. Inaczej jest bezwartościowy. I tu właśnie zaczyna się dramat. Pani Małgorzata, nauczycielka z Krakowa, jej matka przed śmiercią napisała list. Piękny, wzruszający, gdzie opisała dokładnie, co komu zostawia. Małgorzacie dom, synowi samochód i oszczędności. Problem to był list, nie testament. Brak daty, brak odpowiedniej formuły, podpis tylko mama. Sąd uznał to za nieważne. Majątek podzielono według ustawy po połowie dla każdego z dzieci. Tylko że syn matki miał długi, komornik zajął jego część, w tym połowę domu. A Małgorzata musiała sprzedać dom rodzinny, żeby spłacić brata. Testament własnoręczny, najprostsza forma, ale też najłatwiejsza do podważenia. Musi być napisany w całości ręcznie. W całości. Jeden mój klient napisał testament na komputerze. Wydrukował i dopisał jedynie potwierdzam moją wolę z podpisem nieważny. A 300 tysięcy poszło nie tam, gdzie chciał. Inny przypadek, testament napisany ręcznie, ale bez daty. Spadkodawca zostawił 3 takie testamenty. Który ważny? Bo żaden przecież nie miał daty. Więc sąd musiał ustalać kolejność na podstawie zeznań świadków. 3 lata procesu, 58 tysięcy złotych kosztów prawnych. A rodzina skłócona na pokolenia. Tego nie da się odzyskać. Testament notarialny. Teoretycznie, bo praktyka pokazuje, że można go podważyć. Alzheimer, demencja, wpływ osób trzecich. Znam przypadek, że córka skutecznie podważyła testament notarialny ojca, mówiąc i mając ku temu potwierdzenia, że ojciec stosował w tym czasie środki psychotropowe. Wygrała po 4 latach, co prawda koszty ponad 100 tysięcy złotych. A warto było? Oczywiście, że tak, bo spadek był warty ponad 5 milionów. A odkładając to na bok, jest też druga strona. Pan Janusz, przedsiębiorca, zostawił testament notarialny. Wszystko zapisał swojej konkubinie. Żona i dzieci dostały tylko zachowek. Próbowali podważać, że był chory, że konkubina go omamiła. Nic nie wskórali. Testament notarialny napisany przy pełnej świadomości, nie do podważenia. I teraz kluczowa sprawa. Kilka testamentów. Zawsze obowiązuje ten ostatni. A co jeśli są tego samego dnia albo Jeśli ostatni testament nie obejmuje wszystkich składników majątku, zaczyna się chaos. Miałem sprawę, gdzie spadkodawca zostawił 5 testamentów. Każdy dotyczył czegoś innego, bo nagle mu coś przypominało. Jeden domu, drugi firmy, trzeci oszczędności. A z kolei sąd musiał te puzzle układać przez kolejne 3,5 roku. Rada? Jeśli znajdujesz testament, natychmiast do prawnika. Nie czytaj przy rodzinie, nie pokazuj nikomu, nie rób kopii. Najpierw sprawdź, czy jest on ważny. Bo jeśli nie jest, a ty zaczniesz działać, jakby był, możesz mieć poważne problemy. Jeśli doceniasz ten materiał, zostaw łapkę w górę, to pomoże w rozwoju kanału. A teraz przechodzimy do kolejnego wątku. Błąd drugi. Nieznajomość kolejności dziedziczenia i też wielkości swojego udziału. Tu ludzie tracą najwięcej, bo nie wiedzą, co w praktyce im się należy. I przyjmują znacznie mniej niż powinni. Albo odwrotnie, liczą na więcej i zadłużają się w oczekiwaniu na spadek. Historia rodziny Kowalskich. Dziadek umarł i zostawił dom wart miliony. Wnuczka Anna myśli, że dostanie część. Organizuje pogrzeb za 30 tysięcy, bo przecież zwróci sobie ze spadku. Problem? Dziadek miał żonę i troje dzieci. Według prawa dziedziczą tylko oni. Wnuki dostają spadek tylko jedynie jeśli ich rodzic nie żyje albo odrzucił spadek. Ojciec Ani żyje, więc to on to dziedziczy, nie ona. Ania została z długiem za pogrzeb. Albo odwrotna sytuacja. Pan Marek, 50 lat, dwójka dzieci. Umiera jego żona. Marek żyje w przekonaniu, że on wszystko dziedziczy. W końcu to on zarabiał, kupował i budował. Nieprawda, dziedziczy Marek i jego dzieci w równych częściach. Ale uwaga, udział Marka nie może być mniejszy niż 1/4. A jeśli ma czworo dzieci, to on dostaje 1/4, a każde z tych dzieci po 3/16. I tu pojawia się problem, bo Marek mieszka w domu warty 600 tysięcy złotych. To cały majątek, a dzieci chcą swojej części. Marek musi albo spłacić dzieci, czyli 400 tysięcy złotych wyciągnąć z kapelusza, albo sprzedać dom. Nie ma 400 tysięcy. Kredyt w wieku 50 lat bierze kredyt na 18 lat, żeby spłacić własne dzieci. Mógł tego uniknąć? Mógł. I to wtedy, gdyby za życia żony zrobiono testament. Przechodząc dalej, jeszcze gorsza sytuacja. Rodzice rozwiedli się. Ojciec ożenił się ponownie. Umiera. Kto dziedziczy? Nowa żona i dzieci z pierwszego małżeństwa. Nowa żona mieszka w domu, dzieci chcą spadku. Konflikt gotowy. Znam przypadek, gdzie taka sytuacja ciągnie się od 6 lat i wiele wskazuje na to, że będzie ciągnęła się jeszcze minimum 3 lata. Wartość spada, nerwy są i dom niszczeje. Gwarantuję Ci, że za te 3 lata ten dom będzie całkowicie bezwartościowy. Kolejne dziedziczenia to nie fanaberia ustawodawcy. To system, pierwsza grupa małżonek i dzieci. Jeśli nie ma dzieci, to małżonek i rodzice spadkodawcy. A jeśli nie ma małżonka ani zstępnych, to rodzice dziedziczą wszystko. Dalej rodzeństwo, dalej dziadkowie, dalej wujkowie, dalej ciotki, a na końcu gmina albo skarb państwa. Przykład, umiera samotny człowiek, bez dzieci. Myślicie, że nie ma spadkobierców? Błąd. Może mieć przyrodnie rodzeństwo, o którym nie wiedział. Albo może mieć nawet stryjecznych bratanków.
o których też nie wiedział. Miałem sprawę, gdzie spadkobiercę znaleźli aż w Australii. Był prawnukiem siostry dziadka spadkodawcy. Dostał mieszkanie w Warszawie warte 400 tysięcy złotych. I najważniejsze, małżonek nie jest jedynym spadkobiercą, chyba że nie ma zstępnych ani rodziców spadkodawcy. To częsty błąd, przecież mamy wspólność majątkową, wszystko jest nasze wspólne. Nie, wspólnota to jedno, a majątek to drugie. Najpierw się ustala, co jest wspólne, a co jest osobiste i potem dzieli się wspólne po połowie. I dopiero potem jedna połowa idzie do spadku. Realny przypadek, małżeństwo. Jeden małżonek umiera. Dom warty 800 tysięcy złotych, wspólność majątkowa. Oszczędności jakieś 200 tysięcy. Razem milion. Umiera mąż. Żona myśli, mam milion. Nie. Ma swoją połowę, czyli 500 tysięcy. Plus swój udział w spadku po mężu. Jeśli mają dwoje dzieci, dostaje 1/3 z drugiej połowy, czyli około 167 tysięcy złotych. Czyli razem 667 tysięcy, nie milion. A dzieci mają po 167 tysięcy na głowę. Błąd trzeci, lekceważenie terminów. Szczególnie przy odrzuceniu spadku. Pamiętaj, 6 miesięcy. Zapamiętaj tę liczbę. 6 miesięcy od kiedy dowiedziałeś się o spadku, nie od śmierci spadkodawcy. A od kiedy się dowiedziałeś, to kluczowa różnica. Pan Robert, biznesmen z Poznania, jego ojciec umarł w styczniu. Robert był w delegacji w Chinach. Wrócił w marcu i w marcu właśnie dowiedział się o śmierci. Od tego czasu liczy się 6 miesięcy. Ale jest haczyk, jeśli był zawiadomiony oficjalnie, czyli telegram bądź list polecony, termin biegnie od zawiadomienia, nie od faktycznego dowiedzenia się. Dlaczego to ważne? Bo po 6 miesiącach następuje przyjęcie spadku. Automatycznie. Nie musisz nic robić. Nie poszedłeś do sądu? Przyjąłeś spadek. Z dobrodziejstwem inwentarza, ale przyjąłeś. Historia, która mnie prześladuje. Młoda dziewczyna, 23 lata, ojciec alkoholik. Nie miała z nim kontaktu od 10 lat. Umiera. Ona dowiaduje się przypadkiem po roku od kuzynki. Myśli, nie mój problem, nie idę do sądu. Błąd, bo po ojcu zostały długi. Kredyty, zaliczki, alimenty na młodszego brata. Nic nie było płacone. 300 tysięcy długów. Mija termin. Automatycznie przyjęła cały spadek. Owszem, z dobrodziejstwem inwentarza, ale tutaj puka komornik. I każda jej praca, zajęcie komornicze. Każda umowa, weryfikacja w BIK. Ma teraz 30 lat i nadal spłaca długi ojca. Końca nie widać. Ale jest też druga strona. Pani Anna, księgowa. Matka umarła, zostawiła mieszkanie. Pani Anna złożyła oświadczenie o przyjęciu po 2 tygodniach. Za wcześnie? Nie, bo możesz to zrobić od razu. Problem był jeden. Nie wiedziała, że matka była poręczycielem w przypadku kredytu sąsiadki. Sąsiadka przestała spłacać, a bank poszedł do spadkobierców, czyli między innymi do pani Anny. Pani Anna mogła poczekać, zrobić rozeznanie i wtedy dowiedziałaby się, że przyjmując to, będzie musiała jeszcze spłacić 150 tysięcy złotych, a mogła odrzucić. Odrzucenie spadku to nie hańba, to czasem jedyny ratunek. Ale uwaga, odrzucasz, odrzuca też twoje dziecko. Chyba że sąd pozwoli przyjąć w imieniu dziecka. Znam przypadek, gdzie ojciec odrzucił spadek po swoim ojcu. Spadek przyszedł wnukom, długi też. Ojciec musiał iść do sądu rodzinnego i prosić o zgodę, żeby odrzucić ten spadek w imieniu swoich dzieci. Sąd się zgodził, ale z kolei to były kolejne miesiące i kolejne koszty. I teraz najważniejsze.
Kiedy się dowiedziałeś? To jest pytanie warte 1 000 000 złotych, dosłownie. Sąd przyjmuje, że osoba dorosła, normalna, powinna interesować się losami swojej rodziny. Jeśli mieszkasz w tym samym mieście i nie wiedziałeś o śmierci rodzica przez rok, sąd ci nie uwierzy. Jeśli nie masz kontaktu i na przykład mieszkasz za granicą, jest to łatwiej uwierzyć. Przykład, syn mieszka w Anglii, nie rozmawiał z ojcem od 5 lat. Ojciec umiera. Syn dowiaduje się po 2 latach. Idzie do sądu, składa oświadczenie o odrzuceniu. Sąd pyta o dowody. Syn udowadnia brak telefonów, brak maili, różne adresy, świadkowie. Sąd przyjmuje odrzucenie mimo upływu 2 lat. Inny przykład, córka mieszka w sąsiednim bloku. Twierdzi, że nie wiedziała o śmierci matki od 8 miesięcy. Sąd nie wierzy, odrzuca wniosek. I córka przyjmuje spadek automatycznie. Błąd czwarty. Bagatelizowanie tych procedur. Mam na myśli procedurę przyjęcia spadku i działu spadku. Po co jakieś papiery? Przecież rodzina się dogada. Błąd. Słyszę to co dzień i wiesz, co będzie to znaczyło za 5 lat? Ta sama osoba za 5 lat będzie siedziała u mnie zapłakana, bo nie będzie mogła sprzedać mieszkania, bo brat się nie zgadza, bo siostra zaginęła i nie ma z nią kontaktu, bo ciotka twierdzi, że też ma prawo i blokuje sprzedaż. Rzeczywisty przypadek. Troje rodzeństwa, spadek po rodzicach. Dom i działka razem warte ponad 500 tysięcy złotych. Nie robią stwierdzenia nabycia, bo po co? Przecież wszyscy wiemy, że porówno. Mieszka najstarszy brat, płaci rachunki, remontuje. Po 10 latach chce sprzedać, bo dom już jest warty 800 tysięcy. Rodzeństwo się nie zgadza. Chcą po 260 tysięcy na głowę. Każdy przecież po 1/3 z 800 tysięcy. Brat mówi, że włożył 200 tysięcy złotych na remont. Nie ma rachunków. Sąd, awantura, no istna masakra. I w konsekwencji podział. Brat musi spłacić rodzeństwo. Ale według jakiej ceny? Przed remontu czy po? I tutaj 3 lata batalii w sądzie. Stwierdzenie nabycia spadku to nie fanaberia, to dokument, który mówi, kto jest spadkobiercą. Bez niego nie sprzedasz mieszkania, nie dostaniesz pieniędzy z banku i nie przepiszesz samochodu. Co gorsza, możesz mieć problem z PIT, bo Urząd Skarbowy, uwierz mi, będzie to wszystko kwestionował. Bo przecież zada ci pytanie, skąd pan ma taki majątek? Możesz to załatwić u notariusza szybciej, ale co prawda drożej. Albo w sądzie, taniej, ale dłużej. U notariusza wszyscy muszą się stawić i zgodzić. W sądzie niekoniecznie. I tu kolejna pułapka. Dział spadku to kolejny etap. Masz stwierdzenie nabycia? Super! Wiesz, że jesteś spadkobiercą. Ale co z tego, jeśli jest was troje i jest jeden dom? Ktoś musi go przecież dostać i spłacić resztę. Albo sprzedać i podzielić kasę, albo wynająć i podzielić zyski. Opcji jest wiele, ale trzeba się umówić i dogadać. I tu zaczyna się dramat, bo jeden chce sprzedać, drugi chce wynająć, trzeci chce zamieszkać. Jeden mówi, dom jest warty 400 tysięcy złotych, drugi 600 tysięcy złotych, a jeszcze trzeci co innego. Jeden chce do gotówki teraz, drugi może poczekać. A jak się nie dogadacie, to sąd. Tutaj nie ma wyboru.
Czy podzieli korzystnie dla Ciebie? Nie do końca. Przykład: dwójka rodzeństwa, spadek to mieszkanie i działka budowlana. Logicznie jeden bierze mieszkanie, a drugi działkę budowlaną. Ale mieszkanie jest warte 300 tysięcy, działka 200. Jeden dopłaca drugiemu 50 tysięcy. Proste? Proste. W praktyce to jeden i drugi chcą mieszkania. Idą do sądu. Sąd nakazuje sprzedaż obu nieruchomości i podział pieniędzy. Tracą na podatkach, na pośrednikach i na czasie. Zamiast 500 tysięcy zostaje im do podziału 450. Błąd piąty. Nieobecność na rozprawach i ignorowanie wezwań sądowych. To błąd, który wydaje się błahy, ale potrafi zniszczyć całą strategię. Nie pójdę do sądu, bo się nie zgadzam. No, najgłupsza rzecz, jaką możesz zrobić. Pan Tomasz, informatyk, siostra pozwała go o zachowek po ojcu. Ojciec zapisał wszystko nowej żonie, dzieciom nic. Tomasz uważa, że ojciec miał prawo, że siostra nie miała nic do gadania. Nie idzie na sprawę. Sąd wydaje wyrok zaoczny. Siostra dostaje 100 tysięcy złotych zachowku od Tomasza i od macochy, bo przyjął spadek z dobrodziejstwem inwentarza. Tomasz dowiaduje się o wyroku po miesiącu. Może przecież złożyć sprzeciw, ale to są koszty i czas. A mógł pójść do sądu i przedstawić swoje argumenty. Tego nie zrobił. Albo odwrotnie. Wyobraźmy sobie, że pozywasz o zachowek. Spadkobierca nie przychodzi. Wyrok zaoczny dla ciebie. Ale czekaj, on składa sprzeciw. Wszystko od nowa. Straciłeś pół roku. A w tym czasie spadkobierca wyprzedał majątek. Teraz nie masz czego ściągać. Najgorszy przypadek, jaki widziałem, to to, że córka nie chodziła na rozprawy po śmierci swojej matki o stwierdzenie nabycia spadku. Myślała, że jak nie pójdzie, to nic się nie stanie. Błąd, bo sąd stwierdził nabycie bez niej. Okazało się, że matka ma ślubną córkę, o której nikt nie wiedział. Pojawiła się, udowodniła pokrewieństwo i sąd przyznał jej połowę spadku. Gdyby pierwsza córka była na sprawie, mogłaby kwestionować wszystkie dokumenty, żądać badania DNA, bronić się. Teraz ma tylko kasację, kosztowna i niepewna. Wezwanie sądowe to nie zaproszenie na herbatę, to twój obowiązek. Nie przyszedłeś i sąd może prowadzić sprawę bez ciebie, wydać wyrok zaoczny, uznać, że zgadzasz się ze stwierdzeniem drugiej strony, nałożyć grzywną za niestawiennictwo, bądź nakazać doprowadzenie przez policję w skrajnych przypadkach. A co jeśli naprawdę nie możesz przyjść? Choroba, wypadek bądź wyjazd? Napisz do sądu. Natychmiast dołącz dowody. Zwolnienie lekarskie, bilet lotniczy, cokolwiek. Poproś o odroczenie. Sąd zazwyczaj się zgodzi. Raz, jeden raz, drugi raz. Za trzecim razem możesz być mniej wyrozumiały. I kolejna sprawa. Nie możesz iść? Wyślij prawnika. To kosztuje, ale mniej niż przegrany proces. Prawnik może ci zastąpić prawie zawsze. Nawet osoba bliska z pełnomocnictwem może wystarczyć. Te 5 błędów to różnica przed spadkiem, który poprawi twoje życie, od spadku, który je całkowicie zniszczy. Błąd pierwszy. Testament to nie kartka z życzeniami. Sprawdź jego formę, datę, podpis. Testament własnoręczny cały ręcznie, z datą i podpisany. Testament notarialny niepodważalny, ale drogi. Znajdziesz testament, najpierw idź do prawnika, dopiero później do rodziny. Błąd drugi, kolejność dziedziczenia jest sztywna. Małżonek, dzieci, potem rodzice, a dopiero później rodzeństwo. Wnuki dziedziczą dopiero wtedy, kiedy rodzic nie żyje bądź odrzucił spadek. Małżonek nie dostaje wszystkiego, chyba że nie ma dzieci ani rodziców spadkodawcy. Sprawdź, co ci się należy, zanim cokolwiek podpiszesz. Błąd trzeci, 6 miesięcy na decyzję. Od kiedy dowiedziałeś się o śmierci, a nie od faktycznej śmierci. Nie zrobisz nic, to przyjmujesz spadek. I to automatycznie. Tutaj też wchodzą długi. Odrzucenie to nie wstyd, to czasem jedyny ratunek, więc niczego nie podpisuj. Ale odrzucasz za każdym razem również za swoje dzieci. Błąd czwarty, stwierdzenie nabycia i dział spadku to nie biurokracja, to zabezpieczenie. Bez stwierdzenia nie sprzedasz ani nie przepiszesz. Nie dostaniesz nic w banku. Dział ustala, kto co dostaje. Nie dogadać się, co sąd decyduje, niekoniecznie po waszej myśli. Błąd piąty, nieobecność na rozprawie jako protest. Największa głupota. Sąd wyda wyrok bez ciebie, najczęściej na twoją niekorzyść. Nie możesz iść, pisz i proś o odroczenie. Wyślij pomocnika, ale reaguj. Pamiętaj, w spadkach nie chodzi tylko o pieniądze, ale też o twoją całą rodzinę i najbliższych. Źle przeprowadzony spadek może zniszczyć twoją rodzinę na pokolenia, tego nie da się odzyskać. Dobrze przeprowadzony pozwala zachować zarówno rodzinne więzi, jak i majątek. My na co dzień zajmujemy się całym procesem spadkowym, więc jeśli potrzebujesz tej konsultacji, to koszt ich to 350 zł, ale dla osób pod tym materiałem jest specjalna zniżka. Sprawdź, jaka cena jest aktualnie w linku pod tym materiałem w komentarzu, jak i w opisie. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Udostępnij go komuś, kto może mieć sprawę spadkową. Będzie Ci za to bardzo wdzięczny. Dzięki temu ratujesz kogoś przed finansową katastrofą.